Ostatnio doprawdy nie mogę narzekać na brak zajęć, ale to żadne usprawiedliwienie, ta myszka czekała, czekała, no i w końcu się doczekała recenzji, więc witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Grzegorz, a przed Wami rozsądnie wyceniona ciekawa propozycja od Kruxa o nazwie Beam. Zobaczmy, co potrafi w boju. Tani produkt, dobre parametry, no i znany kształt. To slogany poznane przeze mnie przy okazji obcowania z myszką Thorn, linka do recenzji macie w karcie, a w tym momencie definitywnie potwierdzają one swoje istnienie, bo Beam dokładnie w ten sam sposób stara się wkupić w łaski graczy. Pudełko znajome, pomarańczowo-szaro-czarne, grafika z myszką, no i jedna istotna informacja, która rzuca się w oczy od razu, mianowicie sensor PMW3360, który jest jednostką sprawdzoną, no i dobrą w boju. Wewnątrz z kolei bez ekscytacji, ale przy okazji mamy to, czego w zasadzie nam potrzeba. Myszka, skromna papierologia, no i dodatkowa para ślizgaczy, w razie gdyby te domyślne uległy jakiemukolwiek uszkodzeniu. Bryła wygląda znajomo, nie sądzicie? Oczywiście, że tak i tym razem widać wyraźnie, że inspiracją był jeden z produktów Zowie. Źle? Nie, bo powtarzając to, co powiedziałem przy Thornie, po co zmieniać coś, co jest dobre i sprawdzone? Ta droga jest absolutnie bez zarzutu. Co prawda Beam jest odrobinkę większym od swojego pierwowzoru, ale doprawdy nieznacznie. Waga wynosi tutaj 80 gramów. Większym wyróżnikiem na korzyść Beam pozostaje cena, bo ile, nazwijmy to, dawca organów kosztuje około 300 zł, tak propozycja Kruxa mieści się w granicach 140, a nawet okazjonalnie mniej, więc stosunkowo tanio, szczególnie spoglądając właśnie na wykonanie. Wszechobecne tworzywo jest naprawdę solidnej jakości, matowy czarny plastik co prawda zbiera odciski palców jak diabli, ale jednocześnie pozostaje miły w dotyku. Jedynie na delikatnie ostre krawędzie w miejscach mlecznego paska LED z tyłu zwrócę uwagę. Te mogłyby być po prostu gładsze, ale to drobnostka. Kabel w oplocie o umiarkowanej sztywności z organizerem. Pod spodem myszy dwa duże teflonowe ślizgacze, sensor, no i jeden manualny suwak do zmiany częstotliwości odświeżania, ale nie oznacza to braku aplikacji, o niej natomiast później. Czego z kolei brakuje? No tego samego co w poprzedniczce, poniekąd, czyli gumowych paneli bocznych, bo uważam, że poprawiłyby one zdecydowanie chwyt samego urządzenia. Patrząc na ogólną wygodę, moim zdaniem Beam najlepiej będzie spisywał się w chwycie palm bądź też fingertip albo przy mieszaniu, natomiast claw moim zdaniem tutaj nie jest idealnym rozwiązaniem. Wszystko ze względu na ten wysoko umieszczony centralny grzbiet. Przyciski prawy, lewy, do tego rolka, jeden do zmiany profili gumowe, no i dwa boczne, a w tym momencie możecie posłuchać, jak one brzmią, więc zweryfikujecie, czy waszym zdaniem ta myszka jest głośna, czy też nie.
Przejdźmy w tym momencie do wnętrzności. Przełączniki Omron, brawo, to pierwsza duża zaleta. Dalej mamy wspomniany sensor PMW3360. Jest to zestaw, którego zdecydowanie oczekuję po myszce gamingowej i uwierzcie mi, tutaj ta kompozycja nie zawodzi. Brak wygładzania, jitteringu, LOD w normie, interpolacja także niezauważalna na wskazanych parametrach, których łącznie było 7 podczas testów, no i sprawdziłem wartości od 400 do 12 000 dpi. Przy każdym z tych właśnie ustawień linie nie zaliczyły ani jednej przerwy, co jest tym lepszym osiągnięciem i świadczy o solidnej jakości mimo niewielkiego budżetu. Swoją drogą, skoro już jesteśmy przy testach syntetycznych, to rzućmy sobie okiem również na oprogramowanie. Aplikacja w przypadku krux działa tylko dla jednego urządzenia, więc no cóż, nie jest to coś, co scala wszystkie produkty marki, jeżeli takowe posiadacie. W jej obrębie możemy skonfigurować 8 punktów, w tym obroty myszki do góry i do dołu. To z kolei przekłada się na każdy z 5 obecnych profili. DPI możemy regulować w osi X i Y. To samo tyczy się podświetlenia, które możemy zmienić na kilku profilach, a poza tym regulujemy czułość, przewijanie, double click czy właśnie LOD. Oddzielna zakładka jest pod makra, no i ich nagrania. Generalnie wszystko jest jak najbardziej optymalnie zaaranżowane, no i oddaje nam do dyspozycji wszystko to, czego rzeczywiście gracz może po myszce oczekiwać. I tutaj stajemy już przed wrażeniami ogólnymi z użytkowania. Przede wszystkim tak, myszka ma ładne podświetlenie RGB, płynne, może to mały walor, ale jednak cieszy oko, bo całość jest subtelna. Jak mówiłem natomiast wcześniej, urządzenie niestety łapie mocno odciski palców, dla maniaków czystości jest to spory problem. Dla mnie natomiast istotniejsze jest co innego. Całość w grach sprawdza się bardzo dobrze. Myszka jest precyzyjna, sprawnie wędruje po podkładce. Standardowo obszarem testowym był dla mnie Battlefield, no i Quake Champions. Obsługa w zasadzie doskonała, chwyt całkiem pewny, chociaż tutaj znowu podkreślę, przydałoby się kilka gramów gumowej stabilizacji właśnie po obu stronach, gdzie układamy palce. Jeżeli bowiem dłoń jest spocona czy też tłusta od jakichś przekąsek, które podjadamy podczas rozgrywki, no to chwyt momentalnie idzie z punktacją w dół. Nie jestem też przekonany do struktury rolki, jej skok jest owszem precyzyjny, wyraźny, ale jednak brak faktury nie jest czymś, z czym spotykam się codziennie i rzeczywiście ta gładkość rolki może niektórym przeszkadzać. Trzeba się do tego po prostu przyzwyczaić, chociaż z drugiej strony, jeżeli używacie rolki jako dynamicznej rotacji brońmi w grach, no to wówczas niekiedy ta precyzja może was zawieść. Z drugiej strony cena pozwala wybaczyć sporo. I właśnie tym akcentem chyba mogę przejść do podsumowania, bo rzeczywiście jest to myszka bardzo opłacalna, która z jednej strony ma pewne niedociągnięcia, no ale z drugiej strony w grach spisuje się tak, jak oczekiwalibyśmy po wspomnianej specyfikacji, czyli PMW 3360, no i przełącznikach Omron, precyzja, szybkość działania, to co właśnie najistotniejsze w grach jest na bardzo wysokim poziomie.
Przechodzimy, moi drodzy, do podsumowania i cóż mogę powiedzieć? No, Beam jest naprawdę myszką, na którą warto zwrócić uwagę, jeżeli nie macie do wydania majątku, a jednocześnie stawiacie na solidnej jakości podzespoły, no i wykonanie. Co prawda brakuje mi trochę tych paneli bocznych z gumy, które stabilizowałyby chwyt, ale jednocześnie no ciężko doszukiwać się w tej cenie jakichś większych wad, które by ten produkt dyskwalifikowały. Wręcz przeciwnie, uważam, że jest to bardzo dobra opcja, która z pewnością, jeżeli się na nią zdecydujecie, nie będzie odstawać w boju nawet od tych znacznie, znacznie droższych konkurentów. Ba, powiem więcej, jeżeli w tym momencie miałbym decydować się na jakąś myszkę do tych 130-140 zł, to pewnie skusiłbym się prędzej właśnie na opcję od Kruxa, aniżeli jakąś inną myszkę markową, powiedzmy od tych mainstreamowych producentów, które przeważnie jednak każą nam dopłacać za logo, za markę, a niekoniecznie za to, co znajduje się wewnątrz. Także jeżeli zależy Wam właśnie na wydajności, to wybierzcie zdecydowanie Kruxa, bo moim zdaniem warto, zdecydowanie warto, się nie zawiedziecie. Jestem w ogóle ciekaw, jakie są Wasze przemyślenia na temat krux Beam. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czekam na Wasze opinie. Nie zapomnijcie również polubić filmu, jeżeli Wam się spodobał, jeżeli nie, no to cóż, w drugą stronę, no i subskrypcja wraz z dzwoneczkiem warto zrobić, jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Do usłyszenia, cześć!